Halo, dzień dobry, Mariusz Błaszczyk, TVN24.
Mhm.
Chciałem zadać kilka pytań w związku ze śmiercią majora.
Ale to są żarty, czy na serio?
Nie, no nie są żarty.
Nie, no dobrze, a jak możesz się uwiarygodnić, że jesteś TVN24?
Jak mogę się jeszcze raz?
Ta, uwiarygodnić.
No możemy się umówić na spotkanie.
Znaczy nie, no jak chcesz, no, ale wiesz, po prostu mnóstwo jakichś widzów dziwnych dzwoni w tym temacie, także ja dlatego tak do tego podchodzę z dystansem, nie?
Aha. Rozumiem, jasne. Chciałbym, żeby pan mi powiedział coś na temat śmierci majora. Czy ma pan tą śmierć odnośnie tego rozpuszczalnika dodawanego do alkoholu?
No ale to wiesz, nie, no to myślę, że to sekcja zwłok wykaże po prostu, jaka była przyczyna śmierci, nie? Więc nie chcę tutaj spekulować, ja nie mam żadnej wiedzy na ten temat, mnie tam nie było, wiesz, straciłem kontakt z majorem ponad pół roku temu, więc co ja mogę wiedzieć?
Jakieś śledztwo się toczy, tak? W sprawie.
Znaczy jakieś tam postępowanie wyjaśniające, bo w takim przypadku jak znajduje się osobę, która zmarła no w taki sposób, jakiś tam, nie wiem, z tego co oni mówili, jakieś krwawe tam wymioty czy coś takiego na poduszce, no to myślę, że po prostu to jest, wiesz, no widać było, że nie zmarł, nie wiem, tam w szpitalu, tak, to wiadomo, że zmarł na przykład na zawał, nie wiem, wylew czy jakąś chorobę, nie?
Aha.
A tutaj chyba trzeba po prostu ustalić przyczynę zgonu, więc sekcja była wykonana i...
Rozumiem. Rozumiem. Dobrze, czy moglibyśmy się umówić na rozmowę jakoś tam cztery oczy?
A czemu w cztery oczy?
Jeszcze raz.
<laughs> A czemu w cztery oczy?
Znaczy, no, w sensie fizycznie.
Mhm. No, znaczy, wiesz co, szczerze mówiąc, ja wiem.
Jeżeli chcesz, no to byśmy ukryli tam, no wizerunek, chociaż i tak jesteś osobą publiczną, także myślę, że nie ma sensu.
Mhm.
No.
Powiem ci szczerze, wiesz co, generalnie mnie ten temat troszeczkę mało interesuje, bo ja, że tak powiem, mam swoje różne inne tematy. Do tematu Majora zostałem tak.
No tak, ale to jest też temat taki, że korzystasz z konta takiego nadal.
Mhm. No nie, ale to wiesz, właśnie to widzisz, próbuję ci wytłumaczyć, no.
Aha.
Pomoc dla Majora jest tylko jakąś tam wypadkową pomocy dla Krzyśka Kononowicza, nie? I tak jak ci mówię, wyjechał, tak.
Tak, tylko że Krzysztof Kononowicz, z tego co wiem, no to dostawał jakieś tam ochłapy, tak?
Mhm.
Jeżeli chodzi o dobra materialne, no.
Nie wydaje mi się, żeby to było chłapy. Generalnie, wiesz, jak na człowieka, który nie ma renty, ani emerytury, to myślę, że to po prostu bez tych ludzi, którzy mu pomogli.
A czy z różnych źródeł właśnie wiem, że to było jakieś tam 400-600 złotych, no.
Mhm. Jednorazowo, co 2-3 dni. Z tego co ja wiem, to jest 4000 miesięcznie. Plus leki, plus opieka, plus monitoring, plus zakupy, plus remonty za 60 tysięcy złotych, plus jakaś stała osoba, która, wiesz, przyjeżdża medyk i tak dalej.
Tak? A
<laughs> Także ja bym nie powiedział, że to są ochłapy.
to mam jakieś.
Myślę, że wielu ludzi zazdrości mu, wiesz, takich kwot nie miesięcznie, nie?
Mhm.
Także.
No to za zjadanie gówna, no to wątpię, że zazdrości, no.
A czekaj, nie pamiętam takiej sytuacji, żeby to miało miejsce.
No jakieś tam te gównopaczki różne i te sprawy, no.
No ale to wiesz, generalnie to, ale to widzisz, ja na przykład, tak?
No ja rozumiem, tam, nie wiem, taki, nie wiem, list do z tym krematorium, czy coś takie rzeczy, no to okej, są śmieszne, tak, i nie wykraczają jakoś poza...
Znaczy dla mnie to akurat nie jest śmieszne, widzisz, bo ja na przykład jestem prawdziwym dziennikarzem z Białegostoku, nieudawanym i powiem ci tak, dla mnie ten temat był od początku dziwny, bo ja znałem Krzyśka, kiedy on występował w Teleexpressie, w TVN-ie, był kandydatem w wyborach, w filmie W Ciacho Wegi, był celebrytą.
Aha. No tak, pamiętam.
Potem jak się wprowadził do niego Major, jak zmarła jego mama i brat, zaczęły się czasy właśnie patostreamów, patologii, picia, meliny i dla mnie w pewnym momencie, wiesz, jak wróciłem do tematu dziennikarskiego,
Tak. Nie, no to już patologia, no, patologia. Tak. A czy tak, a czy wszystko ma, tak jak mówię, wszystko ma swoje granice, tak?
jak wróciłem do tematu dziennikarskiego, dla mnie to było dziwne, że z osoby w sumie właśnie, no już chorej powiedzmy, tak, jakoś w jakiś sposób potrzebującej pomocy, właśnie normalni na pozór ludzie robią sobie po prostu jaja, właśnie wzywanie karawanów, wysyłanie mu paczek ze śmieciami, nie?
Jakieś... Aha.
Wiesz, z moczem, no.
A nie, no wysyłanie karawanów, no to jest no, masakra, tak? Ale jakieś tam żarty nie wykraczające poza jakieś granice, tak? Zdrowego, zdrowej moralności, no to
Znaczy, ale to widzisz, bo to jest druga strona, na przykład jak pójdziesz sobie do Krzyśka i ma dobry humor i sobie z nim posiedzisz, to on sam na przykład zacznie ci opowiadać fajne rzeczy i się można z nim pośmiać i on się śmieje i wszystko jest fajnie.
tak. Nie, no tak, jasne. Tak.
To są jakieś takie inne, ja bym te granice ustawił gdzie indziej po prostu, nie?
Tak, tylko że to później już jest, no tak.
Że Krzysiek się cieszy, że ktoś przyszedł, że z nim posiedział, że było fajnie, nie?
Tak.
Natomiast wiesz, generalnie dużo ludzi po prostu, no jest po prostu, chce się poczuć lepsi, tak samo jak z Majorem, nie?
No tak, tym bardziej, że to jest człowiek, tak?
Wiesz.
To jest człowiek i jakoś godzić do
Tak. Wszystkie na przykład, ja pamiętam, że jak mnie poprosili, żebym na przykład coś tam pomagał im w lajtach, jak jeszcze Major był w Białymstoku, na przykład wiesz, to też wina trochę Majora, bo jak były fajne donaty w stylu 50 zł za granicy Polak wpłaca i mówi wszystkiego najlepszego Major, tak? To jest fajny donate, nie?
Nie, no tak, ale lub coś tam, czy tam,
Natomiast jak ktoś zaczyna wpłacać 3 zł i mówi Major, ty pedale, coś tam i tak dalej, nie?
no to wiadomo, no ale to jest internet, no to jest nieuniknione.
Tak, tylko że na koniec właśnie to było tak, że na przykład Major potem, wiesz, mówił, że a, dobra, to wszystko, co tam mówicie, to nieprawda, ale dziękuję za wpłaty, nie? Więc wiesz, na przykład jego tak naprawdę też ostatecznie <laughs> interesował w końcu tylko zysk finansowy. Nie chciał się leczyć, nie chciał się zmieniać, więc wiesz, trochę dlatego drogi Majora i szkolnej się rozeszły, że tak powiem, no.
No tak, no bo można było pomóc, tak, takim osobom właśnie.
Ale to przecież miał propozycję leczenia, wiesz, miał propozycję wizyt. Przecież on chodził regularnie, sąd mu nakazał chodzenie na terapię antyalkoholową w Białymstoku. Major chodził na terapię, podpisywał listę obecności, bo inaczej sąd by go, wiesz, skierował na zamknięte leczenie w Choroszczy.
A, czyli miał stosowanie, tak.
W drodze powrotnej kupował w sklepie, wiesz, Alkohol i żeby Krzysiek nie widział, to po drodze sobie wypijał, bo jak z kolei za bardzo się napił, Krzysiek się zdenerwował, to wzywał do niego policję i go musieli wozić na izbę wytrzeźwień, nie? I się bili i kłócili, no.
Słuchaj, ja mam dla ciebie, słuchaj, taką radę, nie wiem, czy chcesz, to weźmiesz do siebie, nie, to nie.
Mhm. Tak. Aha. No.
Kurczę, żeby właśnie zacząć, nie wiem, powyciągać może parę osób, kurczę, popróbować tak wyciągnąć z nałogu, z alkoholizmu i jakoś wpłynąć sobie, myślę, żeby naprawił ten swój wizerunek i
Ale to dlatego masz na przykład, wiesz, na kanale, dlatego tam ludzie mówią, że zamknąć kanał Majora, nie? Pomysł jest taki właśnie dokładnie, żeby nie zamykać, tylko żeby mówić o takich rzeczach, nie? No. Część się ludzi wkurzy, bo się za to obrazi, ale jak przynajmniej jedna osoba, to już warto, moim zdaniem, nie? Jak coś tam zmieni.
Dobra, tu jeszcze później kolega zadzwoni od tego numeru, dobra? Pozdrawiam.
A, proszę cię bardzo. Dobra, pozdrawiam, na razie.
Dobra, to dzięki, pozdrawiam.
No, cześć.
Myślisz, że to był TVN?